Miłe złego początki. Felietony Saszy Tomaszewskiego. Czyta autor.
Jedziemy. Pocztówki, część druga. Na niektórych pocztówkach panuje fascynująca pustka. Nie ma śladu życia, nie ma ludzi, psów, ptaków i kotów. Jest za to beton, asfalt i szkło. Noc, neony i światła latarń. Do dyspozycji mam wszystko, co znajduje się w mieście. Sklepy, mieszkania, auta, biura, tramwaje. Mogę się przemieszczać jak chcę i czym chcę. Spać w dowolnym domu. W całej Łodzi jestem tylko ja. Jest tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty drugi rok. Znajduję się obok Supersamu Magda przy Piotrkowskiej. Ze sklepu biorę wszelkie ingredienty potrzebne do przygotowania sytej kolacji. Wchodzę do najbliższego mieszkania, robię herbatę, zabieram sztućce, talerz i koc. Rozkładam go na jednym z najbardziej ruchliwych skrzyżowań. Noc trwa tutaj cały czas od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego i będzie trwała do momentu zniszczenia pocztówki. Ta rzeczywistość nie zna innej pory doby. Dla zwiększenia przyjemności konsumpcji kolacji biorę z kiosku gazetę. Dziś jest dwudziestego trzeciego sierpnia, środa. Przy zdjęciu dziewczyny w kostiumie kąpielowym notatka. Dziewiętnastoletnia Tania Mezzetti wygrała konkurs na najpiękniejszą turystkę adriatyckiej Riviery, który odbył się we włoskiej miejscowości Riccione. Miss otrzymała natychmiast propozycję wystąpienia w filmie. W dziale Parada Gwiazd sylwetka zespołu dwa plus jeden. Biorąc pod uwagę olbrzymią popularność zespołu wśród polskiej młodzieży, przemycanie zaangażowanych treści, na przykład Czerwone Słoneczko, piosenka o powstańcach śląskich, w ambitnej, choć rozrywkowej formie może przyczynić się do kształtowania określonych gustów i postaw eliminujących nadmierną ekscytację nie zawsze najlepszymi schematami zachodniej pop music. Program drugi Polskiego Radia tego dnia nadawał między innymi o dziewiętnastej piętnaście elektronowy koncert, osiemnasta dziesięć radioreklama, dziewiętnasta piętnaście kariera podczerwieni. Program trzeci natomiast o szesnastej piętnaście w paryskich dyskotekach, siedemnasta piętnaście Mój magnetofon, osiemnasta czterdzieści pięć z płyt Elekt Rekordu, dwudziesta pięćdziesiąt Rytm i piosenka, dwudziesta trzecia zero zero Zaklęcia miłości, ludowa poezja rumuńska. Też fajnie.
Na drugiej stronie gazety tajemnica człowieka, który stracił pamięć. Człowiek, który stracił pamięć za sklepowym kontuarem. Nawet jego zdjęcia w prasie nie przyczyniły się do wyjaśnienia otaczającej go tajemnicy, głosi tekst obok fotografii. Zagubił się w czasie i przestrzeni. Wybrał inną rzeczywistość. On ją stworzył we własnej głowie. Czy lepiej stracić pamięć, czy może istnieć na pocztówce jako plamka zbliżona kształtem do człowieka? Plamka ze źle nałożonym, przesterowanym kolorem, bez biografii, bez narodzin, bez początku i końca. Kompletnie nieistotna, doskonale zbędna, zawsze zastąpiona, dla której retusz jest jej być albo nie być. Nagle zrobiło się czarno-biało. Stoję przed budynkiem z cegły, posiadającym strzelistą wieżyczkę z okrągłymi i podłużnymi oknami. Nie jest to widok zbyt atrakcyjny. Wchodzę jednak do środka. Jakiś mężczyzna chce ze mną porozmawiać. Panie Tomaszewski. Zdziwiło mnie, że zna moje nazwisko. Czy to prawda, że pańskie teksty są o niczym? Jeśli pan tak sądzi, to jak najszybciej powinien pan porzucić ten hańbiący pańską inteligencję proceder. Kim pan jest? Pańskim doktorem. Niech pan spojrzy na drugą stronę pocztówki. Spoglądam i czytam. Międzyrzecz, Obrzyce, fragment państwowego szpitala dla nerwowo i psychicznie chorych. Nawet nie wiem, w którym roku jestem. Data jest zaklejona znaczkiem z wizerunkiem jakiegoś doktora. Ratunku?